Cześć. Dzisiaj pokażę, jak wymienić w głośniku JBL Flip 3 maskownicę. Tą część i tą. Mam tutaj maskownicę taką w lepszym stanie. Udało mi się zdobyć. Człowiek sprzedawał na OLX-ie części i po prostu ją zauważyłem i stwierdziłem, że ją sobie kupię, bo ta moja jest trochę tutaj, tak jak widać, o, tutaj są takie pęknięcia, podniszczona, a ta jest całkiem jeszcze w takim dobrym stanie. Nie ma tych pęknięć. Tu mocowania, gdzie wchodzą wkręty, są całe, w mojej to są połamane. Żeby dostać się, to trzeba zdjąć najpierw maskownicę z głośników, tą wodoszczelną. Najlepiej użyć czegoś do podwadzania. Mam takie narzędzie, ale można też od jakiegoś widelca, czegoś takiego, łyżki, rączkę. Tu musimy, tu są zatrzaski. Podwadzić z jednej i z drugiej strony. Wtedy ta maskownica zejdzie. Z powrotem mi się No i mamy zdjętą. Mnie interesuje ta część. Tu jest mocowana na tu dwa wkręty. I tutaj. I założę tą. Są dwie wersje tego głośnika JBL-a i maskownice od tych dwóch wersji jedna do drugiej nie pasuje. Więc jak ktoś by chciał wymienić swojej, to musi po prostu dokładnie się przyjrzeć, czy będzie pasowała do jego wersji głośnika. To jest druga wersja głośnika i pokażę Wam, czym jest. Jest drobna różnica. W tej mamy taki tutaj bolczyk, w tej nie ma. I w tej osłonie maskownicy jest taki wpust, gdzie ten bolczyk wchodzi. No w tej wersji nie ma tego. Tak jak widać, nie ma. W tej drugiej. Tak samo co do maskownic tych na przyciski. Ta, co będę zmieniał, to ma mocowanie na wkrętami, sześcioma tutaj, a ta nie ma. Jest tylko wciskiem, to zdejmę. Jest po prostu tylko zakładana. Nie ma tego mocowania tych wkrętów. No, dla porównania pokażę obydwie osłony. O. Niby wyglądają tak samo, a różnią się. Oczywiście oba głośniki są oryginalne, ale JBL wypuścił właśnie dwie wersje. Nie wiem, która była pierwsza, a która później.
Więc jak ktoś będzie chciał wymieniać, czy taką osłonę, maskownicę tych głośników wodoszczelną, czy osłonę tych przycisków, to musi zwrócić uwagę, jaką ma wersję głośnika. Po prostu trzeba zdjąć tą osłonę i popatrzeć, co się kupuje, żeby później nie było zawodu, że coś nie pasuje. Może to tą sobie odłożę, bo ta mnie nie interesuje. A zajmę się tą. Odkręcę te wkręty. Jest połamana. Połamane są te mocowania. Głośnik kiedyś tam kupiłem jako uszkodzony. Tak go sobie składam. Wymieniłem w nim baterię i port ładowania, bo był uszkodzony. Bateria była spuchnięta. Pokażę Wam, jak wygląda spuchnięta bateria w takim głośniku. I jeszcze zostały tutaj po dwa wkręty na bocznych tych membranach pasywnych. One są pasywne, działają pod wpływem ciśnienia. To nie są żadne głośniki. Głośniki mamy tutaj. Aj, to jeszcze jest. Muszę uważać na to. O, na zaślepkę od portu ładowania. O, tak wygląda ta stara. No, miała połamane te i te pęknięcie. Teraz założę nową. Jeszcze jeden wkręt się zawieruszył.
I zakładamy tą nową. Tak. Jeszcze to zostało. Trzeba dość dobrze dokręcić. Oczywiście bez przesady, ale żeby te dobrze obejmowały te membrany pasywne, bo wtedy może być efekt takiego buczenia, pierdzenia. Przykręcę teraz tu wkręty. 6 sztuk. Takie dodatkowe mocowanie tej maskownicy przycisków.
Tak z wyczuciem dokręcamy, żeby nie przedobrzyć, czegoś nie połamać. I tak, to już czas zostało tylko tą maskownicę założyć. Jeszcze pokażę, że przypominam, że są dwie wersje. Tu mamy takie wpusty. Tu i tu. Nie tylko ten środkowy, ale tu, tu. I to one wchodzą w ten bolczyk, w ten i w ten. Znowu przy tej wersji JBL Flip nie ma czegoś takiego. Tak samo ta maskownica nie ma tych przykręcanych mocowań. Być może to nawet lepiej, bo szybciej się to zakłada. O, tu już sobie porównamy. Ta jest dużo ładniejsza. Ta ma swoje przeżycia jakieś. Zostało tylko założyć tą osłonę na głośniki, przyciski. Tutaj mamy właśnie te switche Bluetooth, ciszej, głośniej, odbiór lub play. I musimy tu wcisnąć i to musi nam w te kołki wskoczyć. O, nie wiem, czy to widać, ale tam mi nie wskoczyło. Więc niby to takie prościutkie, banalne, a trzeba się pilnować. Można coś tam połamać. No i znowu mi to nie wchodzi. Zdejmę jeszcze raz ją. Zsunę. I tak może będzie wtedy lepiej. Pionowo. Tu weszło. A tu nie weszło. Tu teraz, o. I później tylko tutaj trzeba klik. Tak samo tu. I mamy wymienione.
Osłona wymieniona. Jeszcze zostało przyciągnięcie tego sznureczka. To też nie jest takie łatwe, żeby tu go wywinąć, więc ja użyję takiego druciku. To go przełożę. Tak. Przeciągnę go, to będzie prowadzenie, żeby przeciągnąć ten sznurek. Tak jak igła z nićmi. O, przeszedł. Nie wiem, czy dobrze. Źle chyba nie. Powinienem to zrobić chyba z drugiej strony. Zresztą. O, dobrze. I mamy zmienioną maskownicę, osłonę przycisków, membran, więc załączę głośnik. O, wszystkie diody. Połączył się z telefonem, wszystkie diody ładnie tu się palą. Bateria jest naładowana. Pokażę Wam, jak wygląda uszkodzona bateria. To była w nim uszkodzona, jest tutaj wybrzuszona. Jak naciskamy, to jest taka miękka, spuchnięta tak zwana. Jak jest dobra, to nie ma tych wypukłości. Jest taka bardziej tutaj prostokątna. I ona po prostu już nie trzymała, dosłownie tam trzymała kilka sekund. 20 może. Się głośnik wyłączał, dodatkowo jeszcze harczał, bo już słaba bateria, nie miał mocy na tej baterii. Jest założona od też głośnika JBL Flipa uszkodzonego, też był dawcą części, także z dwóch głośników sobie złożyłem jeden i wygląda. Czekałem jeszcze tylko na tą maskownicę. Wygląda tak całkiem ładnie.
No to tak, jak pokazałem, trzeba wziąć pod uwagę, że są dwa rodzaje obudów flipa. No nie tylko, bo tam na pewno we wnętrzności też jakoś tam są inne. Żeby dokładnie się przyjrzeć, jak będziemy wymieniać tą maskownicę lub tą, żeby do naszego modelu pasowała. Dzięki.